Wybrałem 60 tysięcy nupii nepalskich i znalazłem już 3 przewodniczki. Jest lekkostkę. To nie jest lekkostkę. W ogóle to się zrobił rozpiździel. Cały piękny krzaczor, proszę państwa. Nie no, tylko ale tu pachnie kadzidłami. Przygrzała, bardzo przygrzała. Szczęście w moich oczach.
Planowałem tutaj wrzucić disclaimer. O, byłem w Nepalu, zanim to było modne. Po czym przyszedł pan Jakub Patecki, pozamiatał cały internet, a ja jedynie mogę dodać stary, całkowity szacun za to, co zrobiłeś. No i mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda nam się coś nagrać, bo matematyka nie kłamie.
A można, jak najbardziej.
Po długiej i wyczerpującej podróży w końcu wylądowałem w stolicy Nepalu. Ogarnąłem jak najszybciej wizę, znalazłem bagaż i załatwiłem takie rzeczy jak karta SIM czy wybranie pieniędzy.
<laughs> Kolejka do automatu, byleby miał pieniądze w sobie, bo bez tego będzie przypał. Is it work?
I think so, yes.
Okay, <laughs> thank you. Yes, please. Jeszcze nigdy nie wybrałem tylu banknotów, jak mam być szczery. <laughs> Mam taką kubkę, że mi się nie mieści w miejscu na paszport, drugą kubkę w portfelu. Wybrałem, kurna, 60 tysięcy nupii nepalskich. Zapowiada się grubo. Ale ludzie się wydają bardzo, bardzo mili. I nie są aż tacy nagabujący, o dziwo. A za transakcję zapłaciłem 500 nup nepalskich. A, to dość dużo. 10 zł za wybranie hajsu.
Po wyjściu z lotniska poszukiwałem jakiegoś transportu miejskiego, by dostać się do punktu z pozwoleniami na trekking, ale po bardzo krótkiej chwili okazało się, że tutaj nie ma nic takiego jak komunikacja miejska i byłem zdany na swoje nieudolne targowanie się.
How much?
800 Nepali.
500?
500.
I will check and maybe I will go back to you.
Nawet nie zrobiłem trzech kroków.
600.
700.
650. Try.
50 rupees.
May I sit with you?
साटेर पनि।
How to say thank you in Nepali?
Nepali?
Yeah.
Namaste.
Namaste and thank you.
Thank you. Dhanyavad.
Dhanyavad. Dhanyavad.
Przygrzała, bardzo przygrzała.
Record video.
Drogi w Nepalu to jest większy miszmasz niż na boiskach Ekstraklasy.
Jak jeździsz, ty Thank you. Bye. Im szybciej sobie załatwię pozwolenie, tym szybciej będę miał to z głowy i zobaczymy, co dalej. Pewnie do hostelu ogarnąć się. O, patrzcie. Namaste. Hello, namaste. Annapurna Circuit Trek. Udało się. Mam pozwolenie na swój trekking. Zapłaciłem tak naprawdę 2300. Tutaj piszę 3000, ale gościu mi policzył 2300, bo nie płaciłem w dolcach i powiedział, że mam przekazywać wszystkim znajomym, że tak naprawdę to prawo się zmieniło i nie potrzeba teraz ACA permit, które wymagane było przy przewodniku, bo wszyscy dudnią o tym, że trzeba mieć teraz przewodnika. Nawet na lotnisku mi dudnili, ale nie trzeba mieć. I można zrobić to samemu. Kurwa, to jest szczęście w moich oczach. Patrzę na to i płakać mi się chce.
Lecę na hotel umyć się w końcu, a potem będę decydował, co dalej. Czy lecę w melanż na miasto? Ja nie wracam. Ale muszę mieć minę. Wchodzę po prostu po schodach, a cieknie ze mnie. Jednak duchotka i temperatury robią swoje i powietrze jest naprawdę bardzo brudne. No i w ogóle coś z tym plecakiem trzeba będzie zrobić, bo na razie ważę za dużo. Się będą to powolne spacerki. Jak już tu jestem w okolicy, to lecę na New Road. To jest jedno z największych targowisk na świecie, ruchomych targowisk. I to jest ogromna ulica, gdzie zaraz na nią wejdę, która jest jebutnym targowiskiem. Nie wiem, po co tu idę, ale już to mam po drodze do hotelu, więc zobaczę to dziś. W ogóle patrzcie, ile tuk-tuków tutaj po prostu, jak są powypychane. No tylko, ale tu pachnie kadzidłami, naprawdę uwielbiam kadzidła. W ogóle coś się zrobił rozpiździel. W ogóle zapomniałem, że ruch jest lewostronny w tym wypadku. <laughs> Ja szedłem cały czas prawą i się zastanawiam, czemu ludzie mnie mijają. Tak, to ja. No, jest ciekawie. Ale jeszcze część rzeczy jest pozamykana. Może i dobrze. Nie chwaliłem się rodzicom, tylko paru znajomym. Jest też sposób poznawania ludzi w podróży poprzez Tindera, by cię oprowadzali. I znalazłem już 3 przewodniczki. Muszę się z którąś umówić, może dzisiaj się uda. Jest to ciekawe rozwiązanie, zobaczymy, czy zadziała i czy w ogóle wrócę. Więc pamiętajcie, jeżeli coś się ze mną stało, ale kamera została znaleziona, to zostałem zaciukany przez jakąś, no, nieważne. Jestem tutaj, hotel mam tu u góry, to mogę jeszcze dwie przecznice przejść i później tylko góra, góra, góra przez kilometr z hakiem. I jestem.
Lecąc do hotelu, spotkałem gościa, który mnie zaczepił, gościa z Indii, a okazało się, że przed chwilą miał spotkanie z premierem Nepalu.
From Poland, yes. Yeah, it's nice country.
Tak, z premierem Nepalu i próbował sprzedać dla rządu całego jakieś jego skuterki elektryczne.
It's really nice place. Scooters. Wow. And what's the range of that?
No, dość nieźle opowiadał o swoich biznesach, potem dość mocno mi posłodził, widząc we mnie nadzieję biznesową.
Okay, thank you.
No nie wiem, jeżeli się kiedyś dorobię, to pamiętajcie, że dzięki niemu.
Your personality. You are very smart.
Knowledge.
Thank you so much. Namaste. Bałem się, że będę sam na tej wyprawie, ale cały czas kogoś spotykam, cały czas z kimś gadam. Poza tym, że gadam do kamery. Wow. I jak jest to niesamowicie oczyszczające uczucie. W sensie, wow. Siwo, Pudzian trzepie dywanem. <laughs> Okej, making video. Namaste. Namaste.
Hotel był bardzo fajny i schludny. W cenie 16 zł miałem dość nieodparte wrażenie, że w nocy coś mnie ta skóra zbyt mocno swędziała. Ale przechodząc do meritum, na dole była tablica i były na niej wywieszone zdjęcia osób. Najpierw gościu powiedział, że są osoby zaginione, więc mi było mega przykro, po czym się poprawił, powiedział, że jego English is not so good i okazało się, że to są osoby, które były tutaj gościami w hotelu. A że mój ziomek Artur, będąc na pielgrzymce, wziął i wsadził moje zdjęcia do jakiegoś sanktuarium we Włoszech, no to po prostu stwierdziłem, że tutaj też muszę być. A jeżeli wy byście chcieli dać gdzieś moje zdjęcie, to Ściągnijcie je prosto z załącznika, tam na dole.
Jestem po kawie. Idę poszukać jakiegoś jedzenia. Jestem bardzo głodny. Nudle byłyby bardzo spoko. Okay. And I have a question to you. What do you advise me to? Because I would like to eat noodles or
Naan or curry together.
together. I will try chicken. Let's try butter naan and this tikka masala.
Chicken tikka masala.
Właśnie, nie mówiłem, że mój angielski musi się rozkręcić. Tym angielskim muszę trochę bardziej załapać. Dobra, to sobie poczekamy na jedzonko i zobaczymy, jak lokalnie się tu je. Czytam na internecie, ile wyjdzie mnie koszt takiego treku samodzielnie, ile warto zabrać. Nie wiem, zobaczymy, co się tutaj da znaleźć. Na forum trekkingowym znalazłem, że 20 tysięcy rupii wystarczy, ale warto wziąć więcej. No to starczy, jeżeli się uda. A! Jest lekko ostre. To nie jest lekko ostre. To jest bardzo, bardzo ostre. Wow. Mam taki chlebek, ale ten chlebek jest słodziutki i przepyszny. Mam nadzieję, że nie pożałuję tego kurczaka. Ale no, jedzonko. Opór tyta. Miam. W opór dobrze. Oj, bardzo ostro. Gościu powiedział, że to będzie łagodniejsze. Oj, pali. No to jest jakiś ich podpłomyk. Jeszcze raz to sprawdzę. Chicken tikka masala i butter naan. Obiadek jakoś za mniej niż dwie dyszki. A ło. Myślę, że jest w opór bardzo dobre. It was like good spicy. You know, sometimes it's good to eat some spicy food.
It is 16 rupees, sir.
Okay, that's no problem. Let's try it.
Pawaska. Pawaska is a caste.
It's my surname.
Yes, sir, yeah.
And that's <laughs> it's so small for now, but it will be bigger.
Oh. Okay, no, but we enjoy your travel video.
Thank you so much.
A i zapomniałem jeszcze dodać, zostaw suba oraz łapkę w górę. Dobra już? No to lecimy dalej.
Wiecie, ile wyszło za ten obiad? 14,46, ja się najadłem. Thank you, goodbye.
Bye, sir.
A najadłem się w opór, bardzo fajni ludzie. No poza tym, że ostre i już czuję, że mnie zagrzało ładnie, ale fajnie, no. I tylko żeby mnie nic nie potrąciło. Tak, to jest gitara. Mam chyba wszystko, wracam na hostel odpocząć. No ale mega, cudo, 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 cudo. Matko, będę to powtarzał, ale wow. No długo nie będę ogarniał, co tu się tak fajnego dzieje. W sensie, czemu, jak, co, gdzie, kiedy, wow. To jest super ziomek, który zaproponował mi strzyżenie. I said that you are the best haircutter there.
Yeah.
Yeah.
I like just to this Treating like very good.
Ah, it's okay. For now it's okay. I like it. Seriously. I like this stuff. It's not, now it's okay. Okay, but thank you so much.
Okay, I will be head massage.
No, <laughs> thank you.
I video very nice head massage, very good.
How much?
You tell me.
Okay, let's try it. Oh my god.
Kamera się przewróciła i mikrofon przestał działać. Bardzo szybko uświadomiłem sobie, że brak ustalonej ceny stanie się bardzo dużym problemem. Wszystko zaczęło się od delikatnego masażu twarzy. Potem na twarzy wylądował u mnie kremik. Pomyślałem, profesjonalna robota. Do momentu, gdy sznurem był zdzierany brud z mojej twarzy. Zacząłem się zastanawiać, za co pokutuję. I przez przypadek ziomo wyrwał mi kolczyk z dość dużym impetem. A co się działo dalej, to musicie po prostu zobaczyć sami. Po całej tej usłudze masażu, spa podobnej zapłaciłem i zwinąłem jak najszybciej wrotki.
Jakiś czas temu przyszedł tutaj gościu, który pracuje w hotelu i zapytałem się, jak to jest ze sprawami Mary Jane i takich innych, wiecie, rzeczy. I powiedział, że tylko podczas święta Dashain tutaj ludzie palą i że wtedy po prostu jest święto, każdy odpoczywa. I jakaś dziewczyna przyszła do mnie posiedzieć, zaczęliśmy sobie gadać. Ona do mnie: mordo, patrz, co jest za tobą. <laughs> A ja tak, kurna, cały czas tutaj siedziałem na tym krześle. Za mną był cały krzak. Gościu ze mną rozmawia o tym, że nie, teraz nie ma, tutaj nic nie pali takiego. <laughs> A za mną jest cały piękny krzaczor, proszę państwa. Idę po piwko, bo tutaj koleżanka też poszła i zobaczymy, co z tego. Znaczy, kontynuujemy rozmowę o tak. Cheers.
Chin.
Chin. Chin in Australia?
Sometimes, yeah.
Okay, we have na zdrowie.
Chin chin, yeah.
Chin chin na zdrowie in Poland.
Yeah.
Yeah.
Jestem po wszystkim dzisiaj w łóżku. To był długi wieczór. <laughs> Pobawiony. No właśnie, było fajnie. No więc dobranocki, jutro w traskę.